Audycja została wyemitowana w Radiu Warszawa sto sześć i dwa F M. Księga.
W audycji Księga witają Państwa i Paweł Kęska.
Ksiądz Piotr Pawlukiewicz.
Drodzy Państwo, proszę księdza, skończyły się, kończą się powoli wakacje studenckie, studenci wracają i wrócił, i wrócił ksiądz profesor Piotr Pawlukiewicz.
Nadlatują z ciepłych krajów. Wrócił też najwyższy czas.
Czy ta Księga Święta, którą my otwieramy, to może być rozumiana jako księga, z której się uczy, z której się nauki pobiera?
Też, z której się uczy i nauki pobiera, ale przede wszystkim spotyka się w Słowie Bożym samego Boga, żywego Boga. Boga, który jest ogniem, który jest wodospadem, który jest powiewem mocnym powietrza. I dlatego warto na wczasy zabrać Ewangelię, bo ona człowieka prostuje, prostuje jego spojrzenie, prostuje jego czyny i wtedy człowiek się staje lekki. My zabieramy tą całą, cały wagon tej naszej chwały ludzkiej, wszędzie go tachamy ze sobą. I dlatego jest ciężko. Natomiast ja patrzę na prostych ludzi, którzy są naprawdę biedni i oni się nieraz ciągle uśmiechają. A tu pod dookoła pokończone fakultety psychologiczne, przeczytane mnóstwo książek, siódme wtajemniczenie chrześcijańskie i no i różnie bywa.
A czy Boga się można nauczyć?
No, znaczy nauczyć katechizmu o Bogu, Bogu można się nauczyć wydanym przez Kraków. Nie, nie, nie. Nauczyć w znaczeniu zrozumieć, pojąć, a jeszcze posegregować i ułożyć i ustawić według numerków, to, no, to sobie możemy tylko pomarzyć.
W takim razie zaczynamy nasze studiowanie, a zaczynamy od czytania z Księgi Liczb, rozdział jedenasty, wersy od dwudziestego piątego do dwudziestego dziewiątego.
Pan stąpił w obłoku i mówił z Mojżeszem. Wziął z ducha, który był w nim, i przekazał go owym siedemdziesięciu starszym. A gdy spoczął na nich duch, wpadli w uniesienie prorockie. Nie powtórzyło się to jednak. Dwóch mężów pozostało w obozie, jeden nazywał się Eldad, a drugi Medad. Na nich też stąpił duch, bo należeli do wezwanych, tylko nie przyszli do namiotu. Wpadli więc w obozie w uniesienie prorockie. Przybiegł młodzieniec i doniósł Mojżeszowi. Eldad i Medad wpadli w obozie w uniesienie prorockie. Jozue, syn Nuna, który od młodości swojej był w służbie Mojżesza, zabrał głos i rzekł: Mojżeszu, panie mój, zabroń im. Ale Mojżesz odparł: Czyż zazdrosny jesteś o mnie? Oby tak cały lud Pana prorokował, oby mu dał Pan swego ducha.
Wyobraźmy sobie taką sytuację. Chodzą parafianie co niedzielę do kościoła, od tygodni, od lat, a są jeden czy kilku innych ochrzczonych, którzy do kościoła zachodzą rzadko, ostatnio nie bywają, a mają jakieś swoje prawdy i przekonują, i w coś wierzą, i jakieś prawa sobie do czegoś roszczą. To taki konflikt. Tamci też nie poszli do namiotu, a ducha zyskali i prawo porzekania mieli.
No tak sobie próbuję wyobrazić ten konkret, który pan sformułował tak konkretnie. Mianowicie, że jest właśnie wioska i przyjechały dary z, z Watykanu, prawda, dla wszystkich chrześcijan.
Mhm.
Ci ludzie, którzy nie chodzą do kościoła, nie są chrześcijanami, są. Nie tracą, nie są, nie są w ekskomunice. Ilu by powiedział, nie dawać im tych książek tam z Watykanu, nie dawać im tych książek, a Pan Jezus by dał. Pan Jezus się chce dobrocią dobrać do naszych serc. To jest naj, najgorsze dla grzeszników. Żeby On był taki właśnie, że aha, On przychodzi i mówi, masz prezent ode mnie. Ale ja nie byłem na mszy, pójdzie za tydzień. Więc a konflikt się bardzo łatwo może zrodzić. Bardzo łatwo. Kwestia zazdrości to jest... Hmm. Wielcy politycy podobno właśnie na tym grali. Mówili biednym, patrzcie na tych bogatych, patrzcie na tych bogatych. No i się zaczynały różne przestawienia, takie niezbyt miłe i sympatyczne.
Tutaj Jozue tak zareagował i sam Mojżesz tego dochodzi, czy jemu na pewno zależy na Bogu, czy zależy mu na jakiejś hierarchii i porządku.
To jest, proszę Państwa, rzecz, nad którą się na pewno tak w ciągu dnia nie zastanawiamy, ale jak to jest, że Pan Jezus potrafi rozmawiać z miliardem ludzi? Miliard skoncentrowanej rzeczywistości umysłowej na jakimś postaci. To jest pierwsza zagadka. Druga zagadka. Ciekawe, jakby tak sobie mocno uświadomiła pani, pani Polcia z, z jakiejś tam wioski, że pani Zuzia, z którą się kłócą i wyzywają od koniec, wieczorem klękają i mówią do tego samego Jezusa. Jezu, opiekuj się mną, za, za ścianą pięć metrów dalej. Jezu, daj mi spokój w życiu. Że moi koledzy, moi przyjaciele, wszyscy mówimy do tego samego Chrystusa. My sobie tego wyłączamy, że no wszyscy chodzicie do kościoła, ale Jezusa to mam ja. Nie. Ręce, bo mówiłem, jak ktoś będzie chciał dotknąć rąk Chrystusa, to w dłoniach Chrystusa spotka dłonie wroga. I wtedy co zrobić, kurczę? Te, tą łapą mnie kiedyś tak powalił na ziemię, a teraz ja mam dotknąć tej jego ręki? No właśnie, taka jest cena za spotkanie Pana Boga, pokorne wejście do Kościoła, duchowej wspólnoty.
Czy w świecie wiary, bo tu jest mowa o zazdrości w tym czytaniu, czy w świecie wiary zazdrość często występuje? To chyba jest taki wróg, prawda, wierzących.
Korzeniem zazdrości jest niskie samopoczucie, znaczy niska samoocena, że jestem nic nie warty, ciągłe poczucie zagrożenia, że wokół mnie wszyscy dorabiają się, tworzą jakąś taką świat nowy, a ja z tej swojej chałupce, domie, mu mieszkanku siedzę i jestem... No bardzo mądre powiedzenie, ktoś kiedyś powiedział, trawa u sąsiada zawsze bardziej zielona. Niby kupiliśmy dwa takie same samochody, ale jego tak się świeci, tak jak pod słońce, to tak lepiej się świeci. Ja sobie kupiłem telewizor z trzydziestoma ośmioma programami, a on kupił z trzydziestoma dziewiątymi i jeszcze radio ma. To naprawdę tak widać. Proszę mi wierzyć, ile razy jako kapłan szatan mówi, zobacz, jak oni pięknie się modlą, jak oni, zobacz, jak oni pracują, ty leniu jeden. Zobacz, biegają chłopaki po tych yy, kolendach, po tych różne mają sytuacje, a ty siedzisz tutaj wykład przygotowujesz, czy tam piszesz jakąś homilię.
No ale temu trzeba powiedzieć dość. Trzeba powiedzieć dość. Ojciec Augustyn napisał kiedyś artykuł o pospolitości. Są ludzie, którzy są, on ich nazywa właśnie pospolitymi, którzy cieszą się tylko wtedy, kiedy mają coś lepszego od innych. Oni na pustyni by nie potrafili powiedzieć, czy znaleźli dobry, ładny zegarek. Musieliby to skonfrontować z zegarkami znajomych. I to jest prawda. Ilu ludzi przestało się cieszyć samochodem, bo inni kupili lepszy. Ilu ludzi przestało się cieszyć wycieczką, bo dowiedzieli się, że sąsiedzi dwa razy dalej polecieli. Ogromny dar, jeden z najpiękniejszych, najpiękniejszych darów świata, to właśnie mówię, w tym wymiarze naszym ludzkim, umieć cieszyć się małymi rzeczami. Umieć cieszyć się tym, co się ma. To jest nieprawdopodobne, nieprawdopodobne szczęście.
Czyli może być tak wśród nas chrześcijan katolików chodzących do kościoła, że jeden chce lepiej Ojcze Nasz odmawiać od drugiego?
No myślę, że znaleźliby się ludzie, chociaż teraz chyba już mniej. Więcej jest autentyzmu w kościołach niż kiedyś. Kiedyś to była taka masówka, wiara z, z tradycji, a z, nie z wyboru. Na pewno są ludzie, którzy się licytują w religijnościach. W tych grupach młodzieżowych też by się pewno znaleźli. To jest ciekawa rzecz, którą wyczytałem w tym tygodniu. Ktoś powiedział, najlepszym sposobem, żeby uciec przed Bogiem, jest uciec w Kościół. To jest najlepszy sposób.
Jak się ucieka w kościół?
No także się angażuje mocno w jego strukturę zewnętrzną, parafia, wspólnota. No i tym żyję, tym żyję. I pocieszam się długością swoich modlitw, pocieszam się stanem zadowolenia ze swoich modlitw. To jest właśnie to, to zjawisko, o którym mówimy. Zazdrość jest potężną siłą. Ile zbrodni powstało z zazdrości, zazdrości o kobietę, o majątek, o sławę. Dawid i Saul, przecież to jest ten problem. Można by powiedzieć błogosławieni, którzy potrafią się cieszyć, że ktoś inny ma sukces, że ma więcej. Ja naprawdę to wyczuwam, jak ilu ludzi takich pokornych cieszy się szczęściem kogoś innego. Nie, nie zazdroszczą.
Jeszcze nawiązując do tego czytania, czy współcześnie w naszych kościołach zdarza się takie natchnienie, uniesienie prorockie?
Takie uniesienie prorockie, to znaczy, tutaj, przepraszam, zajrzę do tekstu.
Bo tu jest napisane mocno, że wziął ducha, który był w nim i przekazał go owym siedemdziesięciu starszym. To Mojżesz wziął ducha.
Tak. Trudno nam powiedzieć uniesienie prorockie. Zaraz widzimy tu kogoś, kto jest w jakiejś ekstazie, wznosi ręce, pada, podnosi się. I trudno to powiedzieć, jak to wyglądało. Na pewno, na pewno ciało było przejęte też tą, tym zjawiskiem, które tam nastąpiło. Ja, proszę Państwa, chciałem tutaj też uściślić jeden termin, właśnie termin prorok. Nam się wydaje, że prorok to jest ktoś, kto przepowiada przyszłość. A ja słyszałem genialne określenie proroków. Yy, nazywają rzeczy po imieniu. Tylko tyle. Krótka piłka. To jest kłamstwo, to jest cudzołóstwo, to jest Bóg, to jest szatan. Yy, nazywając rzeczy po imieniu. I będę głosił rekolekcję w Szczytnie, tam właśnie chcę podjąć ten temat, żebyśmy wrócili do tych półznaczeń, takich półsłówek, takich yy, szaro-czarnych, światło cieniem, jak pisał Norwid.
A za chwilę będzie nas nauczał święty Jakub Apostoł.
Księga.
Czytanie z listu świętego Jakuba Apostoła, rozdział piąty, wersy od pierwszego do szóstego.
Teraz wy, bogacze, zapłaczcie wśród narzekań na utrapienia, jakie was czekają. Bogactwo wasze zbutwiało, szaty wasze stały się żerem dla moli. Złoto wasze i srebro zardzewiało, a rdza ich będzie świadectwem przeciw wam i toczyć będzie ciała wasze niby ogień. Zebraliście w dniach ostatecznych skarby. Oto woła zapłata robotników, żniwiarzy pól waszych, którą zatrzymaliście, a krzyk ich doszedł do uszu Pana zastępów. Żyliście beztrosko na ziemi i wśród dostatków tuczyliście serca wasze w dniu rzezi. Potępiliście i zabiliście sprawiedliwego. Nie stawia wam oporu.
No jest to krzyk wołania przeciwko bogaczom. Na świecie jest ich niewielu tak naprawdę, nawet bardzo niewielu, ale widać ich.
Z jakiej definicji pan wychodzi, panie Pawle?
Z finansowej, proszę księdza.
No tak, to jest bardzo trudno powiedzieć.
Albo też z materialnej, posiadanie, domy, samochody.
Ktoś to ma na Ukrainie sto dolarów, to ma dużo. Ktoś to ma w Nowym Jorku, w Szwajcarii sto dolarów, to nie ma tak wiele. Ja bym oczywiście nieprecyzyjny definicję. To są ludzie bogacze, to są ludzie, którzy mają luksus i komfort wokół siebie materialny i żyją beztrosko, jak mówi w przypowieści. Żył i bawił się ten Łazarz. Bo można być bogatym, bogatym ja to nazywam. Bogaty to jest człowiek, który zaryzykował, starał się, nie spał od rana do wieczora i dorobił się majątku. I wolno mu mieć ten majątek, o ile właśnie nie będzie on go niszczył duchowo i o ile nie będzie, nie zapomniał bliźnich o różnych akcjach charytatywnych. Także nie, nie, nie potępiałbym tych, którzy mają więcej tak jednym ciągiem, tych, którzy mają milion czy tam parę milionów na, na koncie. To zależy, co, co, co on z tymi milionami robi, jakie ma plany. To jest najważniejsze. Niech się budują jak największe plebanie, tylko niech będą tam świetlice dla dzieci, sale komputerowe, niech się budują największe.
Tu jest napisane, może to jest ten problem. Oto woła zapłata robotników, żniwiarzy pól waszych, którą zatrzymaliście, a krzyk ich doszedł do uszu Pana zastępów.
Każda złotówka będzie oddana, każdy, każda marka jena będzie oddana i wszystko będzie rozliczone co do grosza. U Pana Boga się w kartotece będzie, będzie sprawdzać. Ale proszę właśnie zwrócić uwagę, Jezus tutaj mówi w takiej pogardzie, bogactwo wasze zbutwiało, szaty wasze stały się żerem dla moli.
Proszę Państwa, po naszych przodkach, to nie to, że tam zostały jakieś zbutwiałe, nie ma nic. Ja bym Państwa zapytał, są tacy ludzie, czy, czy pan pamięta, kto był w pana piątym pokoleniu? <laughs> Nie, tam, proszę księdza, tam babkę znałem, ale już więcej to tam nie wiem, gdzie ta rodzina. Znikamy po prostu. Nie, są groby oczywiście Prusa, Sienkiewicza, wielkie postacie w życiu Polski. Ale przeciętny człowiek zniknie. Totalnie zniknie. Rozpłynie się w nicości. Dopiero Pan Bóg nas pozbiera te atomy i daj Boże, coś z tego spróbuje zbudować.
Chyba ktoś, kto żyje poważnie i poważnie traktuje swoje życie i innych ludzi, nie może żyć beztrosko na ziemi. A tu jest taka, taki wyrzut, że oni żyli beztrosko, czyli nie obchodziły ich ważne sprawy.
No, człowiek, który został wezwany przez Chrystusa do niesienia krzyża, jakże może żyć beztroską?
Czyli bogactwo jest pewnie krzyżem również, nie tylko dostatkiem.
I pozwolę sobie przerzucić zwrotnicę na czasy współczesne. Ja dopiero teraz orientuję się, to Państwu już nieraz mówiłem, bo te słowa mi chodziły po głowie, ale chodzą coraz mocniej. Słowa prymasa Belgii bądź Holandii, nie pamiętam, który powiedział, myśmy też kiedyś mieli pełne kościoły, uważajcie, bo przyjdzie dobrobyt i wam też ludzi zabierze. Proszę Państwa, co powiemy o młodym chłopcu, który pracuje, jest solidny, inteligentny, bystry, zdaje studia z jakimś tam dyplomem. No pięknie, no dobry chłopak, no, pracowity, uczciwy, rzetelny. No, no oby takich w Polsce więcej było. A to może być droga zguby. Wielu ludzi się przejechało na uczciwej pracy. Wielu ludzi nie wyczuło, że trzeba jednak tam też hamować. Księga Przysłów bodajże mówi, są źródła, które wydają się być wodą życia, a są to źródła trucizny. Kiedy ktoś chodził na spotkania Z S M P za komuny, to mówiliśmy, o komuch idzie komuch, ten, ten, ten niedobry, który, który niszczy. Ale dzisiaj też możemy powiedzieć o człowieku, który nie należy do jakiejś partii, a który się totalnie oddaje, coraz bardziej zanurza się w tej materii. Proszę Państwa, jeśli, jeśli ojciec domu buduje dom, <laughs> ojciec domu buduje dom i dach, ludzie chodzą, ależ on pracuje, aż to pracowity człowiek, a on się właśnie niszczy w tym momencie. Oczywiście nie w każdym przypadku, broń Boże, proszę mnie nie zrozumieć, ale ilu ludzi padło od pracy. Dlatego Kościół jest tak, moim zdaniem, i to w dokumentach jest, i w Piśmie Świętym jest, Kościół się ciągle czepia. Mówi, nie pracujecie źle, pracujcie, a teraz za dużo pracujecie. Ale to jest możliwe. Wiedza, co się robi z ludźmi, którzy robią karierę naukowe. To wszystko jest, ktoś powiedział, na świecie jest za dużo wiedzy. Za dużo wiedzy. Niepotrzebnej, niepotrzebnej wiedzy jest za dużo.
Czyli pokusą może być zawdzięczanie wszystkiego sobie. To może generować pokusę, że ja wszystko sobie zapewniłem, dałem radę, wygrałem.
No i że oddam serce, zostawię dzieci, zostawię żonę, umrę, ale będę ten dom budował do końca, do ostatniej kropli krwi. Bo to moja pasja, czy jakieś dzieło tam inne tworzył. To jest właśnie to, że alkohol, już wiemy co, cudzołóstwo, już wiemy co, prostytucja, już wiemy co, kształcenie i, i budowanie domów piękne.
Mhm.
Chyba dobrze, oby dobrze, oby dobrze.
Więc jaka jest tajemnica, ja już nie mówię bogactwa, ale nawet dostatku, czy posiadania własności, czy wykorzystywania życia do różnych celów, czy pracy. Jaka jest tajemnica zdrowej pracy?
Nieraz dzieciom się mówi, czy nie widzieliście takiej niewidzialnej gumy, którą wasza myszka od komputera ciągle was ściąga z powrotem? Ty odchodzisz od komputera, a tu taka niewidzialna guma, jeszcze sobie zajrzyj na Onet, jeszcze sobie zobacz wyniki meczów, jeszcze sobie spuść z M P trzy jedno puść na, na dobranoc. I nagle patrzymy, znowu w naszym ręku jest pilot. Znowu w naszym ręku jest pilot. Nie możemy się od niego odkleić. No zostać wolnym, no. Zostać wolnym.
Jak?
Mieć mistrza duchowego i prowadzić życie duchowe. I rozglądać się dookoła. Proszę Państwa, jak, to są śmieszne historie, śmieszne i tragiczne. Jedna pani nie wiedziała, gdzie schować, gdzie schować majątek rodziny, to wsadziła go do piekarnika. A mąż napalił w piecu. W jeden wieczór stracili setki tysięcy złotych na jakąś tam, tam ówczesną walutę. To jest nieprawdopodobne. Parę razy zdarzyło mi się tak po ludziach zmarłych mieć w ręku koperty, w których prosili o mszę świętą, o to by się za nich modlić, przepraszali. No, to jest bogacz. Kiedyś byłem w domu, gdzie ktoś zmarł, były modlitwy przy trumnie. Patrzę, coś ten zmarły ma przy głowie, tak coś błyszczy. Pod, pod, kiedy już miał trumnę zamykać, patrzę, a on ma w, w Mercedesa ten folder. Księdza tak żeśmy mu włożyli, bo on tak czekał na tego Mercedesa i czekał. No mówię, no można włożyć. Pierwsze zbółtwieje. Bogactwo jest więc niebezpieczne, bo nikt, nikt nie, nie, nie w stanie dzisiaj nie powie w telewizji Polacy, nie bądźcie tak bogaci, bo my już się stajemy krajem takim średnio bogatym. Do, do, do Niemców, do Francji nam jeszcze daleko, ale już nie jesteśmy jakąś tam Albanią. I, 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 i to jeszcze się w tym pokoleniu uda, w przyszłym się już może nie udać.
Czyli czeka nas, jeśli się Europa nagle nie zacznie psuć do końca, jeśli to wszystko będzie jakoś trwało, to będziemy coraz bogatsi i coraz mniej nas będzie w kościołach.
Wyginiemy jak dinozaury, ktoś powiedział. Mhm.
Tak można prorokować? Tak sobie.
Proszę Państwa, sam na sobie to przeżywam, kiedy mnie coś pochłonie, jakaś tam praca, płyty jakieś kompletuję sobie, przygotowuję jakieś tam materiały, jak to wciąga. Znam księży, którzy mówili, słuchaj, w, w, za spowiedź pięćdziesiąt żarówek przykręcę w kościele. Tylko nie każ mi spowiadać, jestem tak wykończony w Wielkim Poście spowiedzą, że mogę co innego, ale nie to. Więc znaczy, że każdy z was, proszę Państwa, ma to po narodzeniu dziecka, przecież to nie ma spania żadnego, przy chorobie rodziców, to też jest ogromny wysiłek. Jeśli, ostatnia rzecz, żeby nie być bogaczem, znaczy bogacz to ja uważam też jest taki człowiek, który może płacić sobie za spotkanie, za rozmowę. Nie pieniędzmi oczywiście, tylko tak patrzy, o, inteligentnie gada, można z nim, można z nim pogadać. O, ten jest bystry też. Tamten mnie adoruje, no to też go będę to hołdował. Tamten jest mi posłuszny. Płacę ludziom. Jeśli nie masz inteligencji, jeśli nie masz osobowości, jeśli nie masz ciekawego nic do powiedzenia, to spadaj. Nie mam z tobą nic do rozmawiania.
Ja mówię zawsze siostrom, księżom, obyśmy byli tani, żeby każdego było stać. Poproszę księdza Piotrka. Proszę bardzo, żeby pan powiedział księdza Piotrka. Oczywiście to się nie da, ja wiem, że to nie, nie wszyscy, ale kiedyś spotkałem taką panią, która przysłała mi list. Sześć stron maszynopisu bez ani jednej pomyłki. Nie wierzyłem własnym oczom. Wtedy jeszcze nie było drukarek i komputerów. I napisałem jedno. Ja nie, nie, nie mam pretensji, że wy księża nieraz wpadacie w nałóg, modlę się za was, że grzeszycie. Ja mam pretensje, że ja przez naście lat mieszkając w swojej parafii, pro, zapraszam proboszcza na kawę. On przez trzynaście lat nie ma do mnie czasu wpaść. A ja mu tylko powiedział o mężu nieboszczyku, o tym, jak mnie w kolanach łupie. Być tanim, tanim, że jestem dla wszystkich i każdy może mnie mieć. Każdy w znaczeniu, dla każdego mogę być, bo szatanowi i grzesznikom lepiej się we władzę nie oddawać.
Za chwilę posłuchamy Ewangelii.
Księga.
Słowa Ewangelii według świętego Marka. Rozdział dziewiąty, wersy od trzydziestego ósmego do czterdziestego trzeciego, czterdziesty piąty i od czterdziestego siódmego do czterdziestego ósmego.
Jan powiedział do Jezusa: Nauczycielu, widzieliśmy kogoś, kto nie chodzi z nami, a w imię Twoje wyrzucał złe duchy i zabranialiśmy mu, bo nie chodził z nami. Lecz Jezus odrzekł: Nie zabraniajcie mu, bo nikt, kto czyni cuda w imię moje, nie będzie mógł zaraz źle mówić o mnie. Kto bowiem nie jest przeciwko nam, ten jest z nami. Kto wam poda kubek wody do picia, dlatego że należycie do Chrystusa, zaprawdę powiadam wam, nie utraci swojej nagrody. Kto by się stał powodem grzechu dla jednego z tych małych, którzy wierzą, temu byłoby lepiej uwiązać kamień młyński u szyi i wrzucić go w morze. Jeśli twoja ręka jest dla ciebie powodem grzechu, odetnij ją. Lepiej jest dla ciebie ułomnym wejść do życia wiecznego, niż z dwiema rękami pójść do piekła w ogień nieugaszony. Jeśli twoja noga jest dla ciebie powodem grzechu, odetnij ją. Lepiej jest dla ciebie chromym wejść do życia, niż z dwiema nogami być wrzuconym do piekła. Jeśli twoje oko jest dla ciebie powodem grzechu, wyłup je. Lepiej jest dla ciebie jednookim wejść do Królestwa Bożego, niż z dwojgiem oczu być wrzuconym do piekła, gdzie robak ich nie umiera i ogień nie gaśnie.
Zanim pan Paweł powie, rozpocznie dyskusję na temat tego trzeciego czytania, to ktoś ładnie powiedział, w niebie będą sami kalecy. Bez oka, bez ucha wszedł tutaj. Tylko że tam Pan Bóg wszystko poskleja. Ale na, w bramie do nieba będą stać sami kalecy z tobołkami, oko wyłupane. Tak.
No, chyba to powód do dumy stracić coś w walce o życie wieczne i o bliźniego swego.
No tak. Panowie jak się spotykają, to sobie rany pokazują. Może nie wojenne, tylko poligonowe, ale dla nich to jest duma i chluba.
Oczywiście. Do czytania się odwołując, wracamy trochę do tego, co było w pierwszym czytaniu, czyli są jacyś inni, którzy z nami nie chodzą, którzy nazywają rzeczy w inny sposób. A Pan Jezus jakoś ich nie odrzuca. Jesteśmy zdezorientowani.
Panie Pawle, takie pytanie, teścik mały. Co by pan poczuł, gdyby podszedł pan do takiej ławki pijaczków, prawda? Tam piją jakąś alpagę, bluźnią, klną, no tacy. I podchodzi pana mama, czy tata, przepraszam, że tak ośmielam się, i mówi, Pawle, ten z prawej to twój brat rodzony.
Mhm.
Zmieniłaby się natychmiast nasza postawa do tych ludzi. Nie wszyscy, nie wszyscy identycznie reagują, ale a Jezus to widzi, że to są nasi bracia rodzeni. Genek, Mirek, Michaś, Norbert. To są moje dzieci. Tylko że teraz się pogubiły i w alpadze szukają szczęścia. To są Jego dzieci. I tu jest rozwiązanie sposobu zachowań Jezusa wobec różnych ludzi. Proszę Państwa, może będzie jaśniejszy dla Was i dla nas tutaj w studio obraz tej rzeczywistości Kościoła i społeczeństwa. Mianowicie ktoś powiedział, że świat po grzechu pierworodnym jakby został zajęty okupacją przez, przez demony, przez, przez, przez złego ducha. Co robi się w kraju, który zostaje najechany przez sąsiada, nie, niekoniecznie sąsiada, i podbity? No okupacja. Znamy to wielu ludzi starszych z doświadczenia, my to z filmów znamy. Karabiny, Niemcy, posterunki i oni przejmują wszystko, całe rządy. Jak się dzieli społeczeństwo w takim kraju? Na trzy części. Pierwsi to są ci, którzy mówią nie, walczyć będziemy z nimi. Armia Krajowa, partyzanci, lasy. Oni walczyli, walczyli z siłami zła. Druga część, jeszcze mniejsza, idzie na kolaborację. Oddaje się na usługi okupantowi. A trzecia część, ogromna, to ani akowcy, ani kolaboranci, tylko ludzie, którzy żyją, chodzą do pracy, skręcają śruby, szyją, oczywiście przeżywają grozę okupacji, na ulicach nie, boją się, czy nie będzie łapanki. Oczywiście tam zaopatrzenie jest niedobre, ale i teraz jak przyjdzie wyzwoliciel, w naszym przypadku to Jezus Chrystus, to co zrobi? Tym wszystkim, co walczyli, tej grupie, da medale, złote medale. Tych wszystkich, których, którzy żyli po prostu, pobłogosławi, żyjcie dobrze, a tamtych każe stracić. Dlatego nie wszyscy w społeczeństwie musimy być chrześcijanie, katolicy, oby tak się stało.
Ale jeden człowiek potrafi tak posolić zakład pracy czy uczelnię swoją postawą, swoim, swoim słowem. Jan Paweł drugi, no to był grudka soli, chociaż bardziej by pasowało powiedzieć cukru. Ale on zrobił taką Polskę smaczną w pewnym momencie. To była smaczna Polska. Już się takiej, takiej Polski chyba nie będziemy oglądać nigdy. To my mieliśmy to szczęście zobaczyć miliony ludzi śpiewających, klęczących dla papieża. Łzy w oczach. No i on, no ale teraz, żeby tej soli nie zabrakło.
Czyli wystarczy być posolonym i nie dać się zepsuć.
Mhm, mhm.
Nie trzeba być wielkim apostołem.
No, oczywiście, że tak.
To czytanie w dalszej części jest bardzo radykalne. Pan Jezus, to jest długa litania tych, tych sformułowań mówiących o tym, że można by sobie oko wydłubać, rękę odciąć, żeby tylko wejść do Królestwa Niebieskiego, bo są pewne wartości, których nie należy tracić, bo można stracić wszystko.
Panie Pawle, tak pomyślałem, że my jesteśmy oburzeni. Co ten Pan Jezus mówi? Lepiej rękę odciąć, lepiej nogę odciąć. Ilu ludzi dało sobie odciąć rękę, jak była gangrena? Godzili się na to. Ilu ludzi dało sobie nogę odciąć, kiedy coś tam było strzaskane po wypadku i lekarze powiedzieli, tego się już nie poskleja. Żeby wejść z powrotem do domu rodzinnego, wejść do życia, kazali sobie obciąć. I także to nie jest, to znowu mamy sytuację biblijną bardzo bliską nam. Ilu ludzi daje się, wchodzi w cierpienie, żeby ratować bliźniego. Mnóstwo. Mnóstwo uczniów Chrystusa. Także dziś jest radykalizm, radykalizm w religiach innych niż chrześcijaństwo. Radykalizm w religiach tanie zakupy. Widział pan te sceny z otwarcia supermarketów tam.
W jednym supermarkecie nawet całkiem niedawno, rano, o siódmej rano stała kolejka przed drzwiami. Jak tylko otworzyli, to się rzuciły głównie panie w wieku średnim i starszym i dwie panie się pobiły o kurtkę przy koszu z ubraniami i ochrona po pewnym czasie szamotania się i krzyków wyprowadziła te dwie panie szczepione kurtką na zaplecze.
Może tandem kurtkę trzeba by dla nich uszyć. Także są ludzie, którzy wstają o piątej. Niektórzy robią to z miłości, z uszanowania pracy. Może tej pracy do końca nie lubią, ale trochę się przymuszają. Natomiast, natomiast tutaj grozi nam inny nurt, który staje się taki popularny. To zresztą święty Paweł pisał. To z jednej strony tego świętego Pawła tak nie rozumiemy, z drugiej strony to jak on by tu siedział i powiedział, a, a piłkarze? Ile Lewandowski tylko godzin trenuje, żeby pięć bramek załadować w jednym meczu? To są setki kilometrów przebieganych na, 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 na siłowni. Mięśnie brzucha, wyskoki, słuchanie trenera. No i patrzymy na owoce tego wszystkiego i mówimy, to jest genialne, co on robi.
Ale Boży dar dostał, tylko go rozwinął.
No dał. I go rozwinął, tak.
Pan Jezus tak powiedział, to jest zagadkowe i mocne. Kto bowiem nie jest przeciwko nam, ten jest z nami. Proszę księdza, mamy, wydawać by się mogło, że społeczeństwo jest podzielone, że są takie wąskie jakieś zdania i sformułowania na różne tematy i ciągle trwa jakaś polemika, ale tak naprawdę to zdanie mówi o tym, że jest nas rzesza, że nie powinniśmy się jakoś strasznie martwić, że nie przepadniemy, że nie zginiemy, że idziemy ku dobremu.
Zresztą, panie Pawle, nie od, nie od liczby to zależy. Nie od liczby to zależy.
Ilu, ile razy się przywołuje w historii świata wojnę, gdzie już z jednej strony było dwa tysiące husarii, jak w potopie mówiono, a z drugiej strony było czternaście tysięcy husarii, żołnierzy i husaria starła ich w proch. To zależy przede wszystkim od Boga, który daje pokój, albo może nam odebrać pokój. W nim nadzieja.
No i tym akcentem kończymy. A żegnają Państwa ksiądz profesor Piotr Pawlukiewicz i Paweł Kęska.
Ksiądz Piotr Pawlukiewicz.
Dziękuję bardzo.
Księga.
Radio Warszawa nagrywa i udostępnia nieodpłatnie audycje takie jak ta. Dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy i przyjaciół. Wejdź na w w w kropka radio warszawa kropka com kropka p l i wpłać darowiznę. Wzmocnij nasze dobre fale. Dziękujemy.